Cześć, Tomek Krajcarski z tej strony, EWT Wrocław. Witam w 2023 roku. Chciałem Wam pokazać naczepę, która przyjechała do nas na plac do Wrocławia, świeżo z fabryki Faltenberge. Jest to naczepa kurtynowa SCHMITZ Mega Varios, rocznik 23. Zapraszam. Naczepa Varios, tutaj wyjątkowo na kołach 19,5 cala. Zdecydowana większość Variosów jest wyposażona w koła 22,5 cala, opony 385, 55, 22,5. Tutaj akurat klient sobie zażyczył typowo megowe ogumienie. To jest akurat Continental HT3 hybryda 385, 55, 19,5. Tak zwane wąskie megowe ogumienie. Przy niskich tonażach potrafi fajne przebiegi zrobić. Naczepa z ramą ocynkowaną ogniowo, podwozie z gwarancją na przerdzewienie na 10 lat. Tutaj mamy taką ciekawą, dużą skrzynię na elementy zabezpieczenia ładunku. Skrzynia ta jest ocynkowana, idzie przez całą szerokość podłogi. Można ją z obu stron zamknąć takimi bezpiecznymi klamrami na kłódki. Zaraz pokażę Wam, jak ona wygląda w środku. A tak wygląda ta skrzynia po otwarciu. Bardzo pojemna na przestrzał, około 900 litrów pojemności. Także jakieś pasy, łaty, inne zabezpieczenia, inne elementy zabezpieczenia ładunku, jakieś dodatkowe belki, tyczki, to wszystko nam tutaj może wejść, czy jakieś przedmioty takie codziennego użytku dla kierowcy, jak najbardziej tutaj się mieszczą. Plandeka i zabudowa z certyfikatem XL, to akurat plandeka w kolorze srebrnym, RAL 9006. No i przechodzimy do tyłu naczepy. Odboje rolkowe, fajnie przyjmują impet uderzenia, ładnie naczepa pracuje przy rampie. Te standardowe kwadratowe odboje mają tendencję nieraz do obrywania się. Tutaj takie rolki znacznie lepiej pracują. No, obrzeże oczywiście też jest ocynkowane. Lampy standardowe, wielokomorowe na żarówkach. Z góry widać tak zwaną harmonijkę do regulacji dachu na wysokość. Plastikowa skrzynka narzędziowa. Tutaj konsola do obsługi hamulców, poziomowania wysokości zawieszenia. Tak to wygląda. No i do tej skrzyni mamy również dostęp po drugiej stronie.
Wieszak na koło zapasowe, winda, podpory postojowe JOST, obrysówki LEDowe z funkcją kierunkowskazu. Jak już wiele razy mówiłem u nas w filmikach, tutaj Schmitz stawia na bezpieczeństwo, więc jak kierowca włącza, dajmy na to kierunkowskaz w lewo, to miga mu cała lewa strona obrysówek, także w naczepie. Jesteśmy w środku naczepy. Ma ona na bokach pełne deskowanie, 5 rzędów łat aluminiowych z takim V-profilem, żeby można sobie było zrobić burtę na dole. Po obu stronach podłogi są listwy pallet stop, przydatne przy transporcie gitterboxów. Na całej długości obrzeża podłogi są takie szekle do mocowania pasów albo łańcuchów. Naczepa ma certyfikat XL, zgodnie z którym minimum 2 rzędy łat aluminiowych bądź drewnianych muszą być cały czas na stanie. Dach jest regulowany do 3,05 wysokości w środku. Ściana przednia z profili aluminiowych z wzmocnieniem z blachy ocynkowanej na dole. Tutaj takie dodatkowe szekle po dwie pary na stronę. Jeśli chodzi o podłogę, jest to podłoga do obciążenia 7,1 tony nacisku osi wózka widłowego. Z tyłu na drzwiach wisi tyczka do obsługi dachu. Kiedyś była montowana z boku przy podłodze, teraz żeby była czysta i bezpieczna przed niepowołanymi rękoma jest zamontowana na drzwiach. Na ostatniej płycie podłogowej 40 cm blachy ryflowanej. Dobrze nam to zabezpiecza ostatnią płytę, kiedy spada trap przeładunkowy przy rampie, żeby tej podłogi nam nie ryć. Słupki stalowe, ocynkowane. Jeśli jesteście zainteresowani zakupem podobnej naczepy, to w opisie pod tym filmem zostawiam kontakt do nas, do EWT. Znajdźcie swojego przedstawiciela. Dane kontaktowe na ewt.pl są podane. Jeśli jesteście z Dolnego Śląska albo z Opolszczyzny, to zapraszam do kontaktu ze mną. Chętnie porozmawiam o możliwościach współpracy, przygotuję ofertę. Także jeszcze raz dziękuję za obejrzenie tego filmiku i życzę pomyślności w 2023 roku. Do zobaczenia, hej!